Potrzebujemy naprawdę nowego raportu, który pokaże społeczeństwu, jakie są korzyści, jakie są ryzyka. Potrzebujemy konkretnej mapy drogowej, skoordynowanych działań. Jest cała masa rzeczy do zrobienia, ale musimy, ja myślę, musimy też powiedzieć jasno, wysłać przesłanie do strefy euro, do naszych, do państw członkowskich, że Polska jest na drodze i że jest, przygotowuje się do wejścia do strefy euro. Wtedy będziemy, myślę, zapraszani, będziemy mieli dużo większy wpływ na to, w jaki sposób ten, te wszystkie reformy przebiegają. Proszę mnie nie pytać o datę, bo ja myślę, że odpowiedź jedyna to jest taka, kiedy będziemy gotowi. Nie ma rzeczy ważniejszych. Bez politycznej woli nie, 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 nie odniesiemy korzyści, a korzyści ekonomiczne odniesiemy, jeżeli się dobrze przygotujemy. Trzeba rozpocząć także działania, które nas zabezpieczą przed znanymi ryzykami, przez które przeszli Włosi, Hiszpanie, Portugalczycy i nie musimy wiele odkrywać. I, i myślę także, że po prostu dobrze zorganizowany proces, tak jak kiedyś zorganizowaliśmy proces przygotowania nas do wejścia do Unii Europejskiej, potrzebujemy podobnego działania dla wejścia do strefy euro.